Samorządowe się wywodzi od początku lat dziewięćdziesiątych. Byłem y, jednym ze współzałożycieli Komitetu Obywatelskiego, który tworzył pierwszy program nowego samorządu. Y, następnie dwie kadencje byłem radnym w gminie, w mieście i gminie Prabuty i teraz obecnie drugą kadencję w powiecie. I sądzę, że pewne doświadczenie samorządowe y, upoważnia mnie jakby do y, kontynuowania tej działalności publicznej. Poza tym powiem, że tak się, tak się złożyło sympatycznie i dla Prabut, i dla mnie, i dla, mam nadzieję, że dla całej Rady, że drugą, drugą kadencję pełnię funkcję szefa Komisji Budżetowej, czyli dość istotnej komisji, i to pozwala trochę lepiej się przyjrzeć środkom, możliwościom, kompetencjom powiatu. I myślę, że takie doświadczenie również i Prabutom, i mnie samemu też pogłębianie tych doświadczeń się przyda. Dlatego z podniesioną głową startuję nadal, mimo że mogłoby się wydawać, że dwie kadencje to możemy panu podziękować albo czekamy na młodych. Na naszej liście są też młodzi ludzie i oczywiście od wyborców będzie zależało, czy, czy doświadczenie będzie kontynuowane tutaj w tym przypadku, czy, czy może postawią wyborcy na młodość. Dla nas jest istotne, żeby nasza lista zdobyła odpowiednie poparcie w mieście i gminie Prabuty, tak jak w wszystkich poprzednich rozdaniach wyborczych. Mieliśmy zadowalające wyniki, tak i teraz liczymy na dobry wynik i apeluję do wyborców, żeby wgłębili się w nasze programy, nasze zamierzenia. Czas możemy chyba osiągnąć sukces.